Blue dude, blue moon, kinda mysterious shade.
Cześć kochani, tu Ania Zielińska. Mam taki pomysł, wpadłam na taką myśl, że będę Wam pokazywać cyklicznie co jakiś czas po kolei wszystkie moje roślinki, które mam w domu i trochę Wam o nich poopowiadam przy okazji, jak ja je uprawiam, gdzie je stawiam, jakiej ziemi do nich używam, jak często podlewam i tak dalej, i tak dalej, tak z takiego praktycznego zupełnie punktu widzenia. Dajcie znaka, czy Wam się w komentarzach, czy Wam się podoba taki pomysł, czy macie na to ochotę, żeby poznać tą moją kolekcję tak sobie po kolei, gatunek po gatunku. No a na początek sobie poleci nowość, bo co to za kolekcja roślin bez Monstery Deliciosy, która jest przecież już od wielu, wielu lat królową roślin. I ja oczywiście miałam monsterę w naszym starym mieszkaniu, ale ona była już tak duża, rozrośnięta, że no nie mogłam jej tutaj wziąć. No, po pierwsze problem przy przeprowadzce, po drugie jeszcze tu wszystko było niepoustawiane, po trzecie nie wiedziałam, czy gdzieś mi się tu teraz zmieści. Teraz już widzę, żebym ją tam wepchnęła w ten mój zakątek, ale no wtedy wolałam takiego wielkiego okazu no, nie kupować. A teraz ostatnio mieliśmy w naszym sklepie z roślinami w Jungle Boogie taką, zresztą jeszcze chyba są te monstery, udało mi się upolować monstery, słuchajcie, że są w cenie 29 zł za taki okaz już całkiem rozrośnięty. No i wymyśliłam, że sobie też kupię taką małą i zobaczymy, jak ona sobie przez rok do naszej <laughs> wyprowadzki urośnie, z jakim okazem będę musiała się wyprowadzić, bo monstery są znane z tego, że bardzo szybko rosną. Ta nazwa jest taka, no, nie od czapy zupełnie. To są rośliny, które naprawdę szybko potrafią urosnąć. I czego potrzebują do szczęścia? Potrzebują dość dużej doniczki, ponieważ mają bardzo duży system korzeniowy i zaraz Wam tutaj pokażę, jak wyglądają korzenie monstery. One są też monstrualne. Zobaczcie, korzenie są bardzo grube, wielkie. Zazwyczaj jak się kupuje, to już wychodzą dnem doniczki, prawie że zawsze. Tutaj od razu widać, że jeden sobie korzonek podeschnął, właśnie ten, który wystawał, ale to ja go po prostu urwę i tyle. No więc na pewno potrzebują dość większej doniczki, tak? To nie jest, większość roślin domowych lubi być raczej w mniejszych doniczkach niż w większych, natomiast w przypadku monstery warto jej dać trochę większą doniczkę, więc zobaczcie, że ja z takiej od razu przesiądę się na taką, która jest w średnicy ze 2-3 cm większa, no i jeszcze dużo wyższa, więc dużo większą doniczkę dostanie, no właśnie z uwagi na te korzenie, bo one są duże i szybko też rosną, korzenie same w sobie.
Poza tym zawsze jest fajnie mieć taką równowagę między dołem a górą. Widać, że ta sadzonka jest już naprawdę spora i wyrośnięta. No i ta doniczka jest nieproporcjonalnie mała. Więc pierwsza rzecz, którą monstery lubią, to jest właśnie trochę większa doniczka. Druga rzecz to podłoże. Po zakupie trzeba ją oczyścić z tego podłoża, w którym ją kupiliśmy. To jest takie podłoże produkcyjne, które składa się z włókna kokosowego i ono się absolutnie nie sprawdza w przypadku większości roślin domowych, a monster zwłaszcza, dlatego że to jest podłoże, które bardzo długo zatrzymuje wilgoć. No i generalnie dla jakichś tam paprotek, kalatei to nie jest nawet jakieś straszne, natomiast monstera ma tendencję do gnicia korzeni w takim podłożu. Właśnie to się dzieje, że bryła korzeniowa gnije, a do tego na liściach pojawiają się takie charakterystyczne brązowe, rozlane plamy z żółtą obwódką. To są zmiany na podłożu na tle grzybowym. I możecie często się z nimi spotkać, bo monstera jest rośliną, która jest podatna na tego typu zmiany, jeśli właśnie ma nieodpowiednie podłoże. Więc teraz jakie powinno być podłoże do monstery? Zobaczcie, pokażę Wam różnicę. Tak wygląda to podłoże produkcyjne, w którym kupujecie roślinę. Można je sobie skleić prawie że w kulkę. Ono jest dalej wilgotne, mimo że już dobrych parę dni temu ta roślina wyszła ze szklarni, nie była podlewana, to ono cały czas jeszcze jest mocno wilgotne, więc bardzo długo utrzymuje wilgoć. A tak wygląda podłoże, w którym ja sadzę monstery. Zobaczcie, to jest zupełnie coś innego. To po prostu totalnie nie ma ze sobą jedno z drugim nic wspólnego. W tym podłożu jest ziemia taka uniwersalna, oprócz tego jest perlit, to są te białe drobinki, są chipsy kokosowe, to te duże odłamki, jest keramzyt i jeszcze jest kora sosnowa. Ona jest akurat tutaj taka dość drobna, ale też jest jej spora domieszka. I dzięki temu ta mieszanka sprawia, że to podłoże jest przepuszczalne, że nie zatrzymuje tak długo wilgoci i korzenie mogą oddychać, mają tlen, ta wilgoć tam nie stoi, to wszystko nie pleśnieje, nie zagniwa, nie namnażają się bakterie i grzyby, tylko jest właśnie takie fajne, przepuszczalne i w ten sposób roślina sobie ładnie rośnie, ma zdrowe korzenie i żadne plamy na liściach się nie robią. Jeżeli byście się zastanawiali, skąd jeszcze takie plamy mogą się na monsterze wziąć, to jeszcze może być to kwestia przelania. Monstery bardzo nie lubią mieć za mokro, one lubią być podlewane dopiero kiedy podłoże przeschnie całkowicie na całej głębokości. I nawet jeżeli w takim bigosie je Posadzicie, to i tak nie podlewajcie, dopóki ten bigos nie jest całkiem suchy. Żeby wiedzieć, że już wysechł, no to macie kilka sposobów, żeby to ocenić. Albo możecie użyć higrometru, takiego narzędzia, które się wkłada w doniczkę i ono pokazuje, jaka jest wilgotność ziemi. Możecie włożyć palec, tylko że nie opuszek, a na całą głębokość i tam wymacać sprawę, zobaczyć, czy ten palec jest raczej taki chłodny i wilgotny, czy jest sucho pod palcem. No i też czuć bardzo, że doniczka, ziemia, która jest już sucha, robi się lekka, lekka i jasna, a podłoże podlane jest ciemne i ciężkie. Także po jakimś czasie, jak już nabierzecie wprawę, naprawdę możecie łatwo sobie ocenić, czy to już jest sucho, czy jeszcze mokro i podlewacie monsterę dopiero, kiedy jest całkowicie sucha. Duże doniczki mogą przesychać nawet do 2 tygodni, słuchajcie, więc naprawdę warto sprawdzać i właśnie nie tylko z wierzchu, ale też i w głębi, to jest ważne, bo z przelania właśnie też często się jej robią różne plamy. Jeszcze jednym powodem jest to powstawania tych plam, kiedy monstera ma chłodno. Ona bardzo nie lubi takiej kombinacji chłodno i ciemno. I jeżeli macie jakiś taki pokój, którym, nie wiem, nie dogrzewacie troszeczkę, jest tam chłodno albo często wietrzycie, jest dużo przeciągów, a do tego jest taka pora roku jak teraz, czyli cały dzień praktycznie <laughs> jak noc polarna, zero światła, tylko trochę co najwyżej właśnie jakiegoś tam przebijającego się przez chmury, no to też jest to powód, dla którego czasami ona może dostawać takich plam. Jeżeli Wam się... A, i czasami jest też tak, jak tutaj gdzieś wypatrzyłam, zaraz Wam pokażę na zbliżeniu. O, tutaj jest taki jeden liść, który gdzieś po prostu uległ uszkodzeniom przy transporcie, przy pakowaniu, no po prostu. I wokół takich ranek też robią się takie nadkażenia grzybicze. Po prostu to jest uszkodzona tkanka, to są otwarte uszkodzenie, otwarte wrota dla bakterii i dla grzybów i tam często się też wokół takiego uszkodzenia robią nadkażenia. I zazwyczaj jest tak, że jeżeli pielęgnacja jest prawidłowa, czyli podlewanie i ziemia, no to nawet jeżeli jest taka plamka, to ona sobie po jakimś czasie obsycha i tak naprawdę nic nie trzeba z nią robić. Natomiast jeżeli widzicie, że to się powiększa, ta plama jest coraz większa, zmiana postępuje, no to dobrze jest taki liść po prostu obciąć. I nie martwcie się, bo na jego miejscu szybko <laughs> pojawią się następne. Nie musicie żadnej chemii używać, wystarczy po prostu mieć prawidłową pielęgnację i po prostu obciąć taki liść. Dobra, zobaczcie, nasypałam, ponieważ tutaj te korzenie no nie są jeszcze, są rozrośnięte, ale nie są jakieś super gigantyczne, to nasypałam sporo podłoża do doniczki, bo pamiętajcie, że zawsze staramy się sadzić roślinę na tę samą głębokość, na jakiej ona była, więc ja sobie tak od razu ją ustawiam, nie wciskam jej, nie kładę, tylko sobie ustawiam tak wizualnie na takiej wysokości, żeby ją tylko do tego miejsca zasypać, ani mocniej, ani mniej.
No i dosypuję sobie wokół podłoża. Staram się za mocno nie dociskać, ponieważ to podłoże ma duże kawałki i żeby tych korzeni nie poranić takimi kawałami keramzytu czy chipsów. I dosypuję wokoło, cały czas sobie ją lekko podtrzymuję. I teraz muszę to zrobić jeszcze raz, bo zapomniałam o paliku. Ale to nic, zobaczcie, nie uciskałam, więc super łatwo wyjęłam to z powrotem. Troszkę odsypię podłoża. I teraz palik. Zdecydowałam się na przetestowanie takiego palika. To jest jakaś taka w miarę nowość. Zazwyczaj te paliki są z włókna kokosowego, a ten jest jakiś, powiem Wam szczerze, to też jest chyba to włókno, tylko jakoś tak utwardzone. One tak trochę kojarzą mi się z taką grubą rolką od papieru toaletowego. Ale parę roślin w naszym sklepie z roślinami właśnie na tych palikach już do nas przyjechało. I powiem Wam, że specjalnie się przyglądałam i zauważyłam, że całkiem ładnie się korzenie wczepiają w to, więc stwierdziłam, że sobie też spróbuję. Staram się ustawić palik mniej więcej, wiecie co, tu są dwie sadzonki i ja je rozsadzę, żeby one nie były symetrycznie po dwóch stronach palika. To jest w ogóle też super sposób, <laughs> mega prosty na rozmnażanie monstery. Jeżeli byście chcieli z takiej w sumie niewielkiej sadzonki mieć dwie, no to przypatrzcie się, po prostu to widać, że są dwie osobne rośliny. Wystarczy je złapać tutaj u nasady i delikatnie rozciągnąć. I macie dwie rośliny. Możecie je oczywiście posadzić razem, tak jak ja teraz zrobię, ale równie dobrze moglibyście je posadzić do osobnych doniczek i macie w ten <laughs> sposób super banalny, rozmnożone monsterki. Ja je rozdzieliłam po to, żeby je postawić po dwóch stronach palika. Staram się palik mniej więcej umieścić na środku. Pewnie mi nie wyjdzie, bo zawsze mam z tym problem i on zawsze ląduje gdzieś <laughs> bardziej na boku. No i znowu ustawiam rośliny na tej wysokości, na której chcę, żeby były. Jeszcze nic nie dociskam, dosypuję podłoże wokół, cały czas staram się centrować. No i oczywiście na koniec sobie taką monsterę jeszcze do tego palika poprzyczepiam drutem florystycznym, żeby zanim, bo chodzi o to, że monstera wykształca z czasem korzenie powietrzne. One są dość podobne do tych wielkich korzeni, które są w ziemi, tylko wyrastają właśnie z łodyg i ona za pomocą tych korzeni się wczepia oryginalnie w pnie drzew, ale też tam, no po prostu to są takie czepki, nazwijmy to, do wspinaczki i będzie się też wczepiała w palik. Pod warunkiem, że macie dość wilgotno w mieszkaniu, bo jeżeli on, albo będziecie go zraszać, bo jeżeli ten palik będzie ciągle suchy, no to nie do końca może się to udać. Choć właśnie wydaje mi się, że w ten palik ona będzie miała większe szanse się wczepić niż w taki palik kokosowy, który jak jest suchy, to raczej tam się roślina nie wczepia. Trochę sobie tak, o, Potrzepię, żeby to podłoże się osadziło i jeszcze trochę dołożę. Jeżeli chodzi o stanowisko, monstera, tego małego listka chyba usunę. To jest taki pierwszy baby leaf, on już nie jest jej do niczego potrzebny. Jeśli chodzi o stanowisko, monstera nie lubi bardzo takiego bezpośredniego światła. Jeżeli wiele razy widziałam gdzieś tam w restauracjach, w jakichś lokalach użytkowych, gdzie ktoś kupuje monsterę, no bo jest po prostu ładna i modna. Wiele razy widziałam właśnie w witrynie, w oknie wystawowym od południa te monstery i jak to było na mojej trasie spacerów, <laughs> no to zawsze patrzyłam i zawsze po paru miesiącach widziałam, że te monstery już takie były coraz bardziej biedne, przygarbione. Ona po prostu nie radzi sobie w pełnym słońcu, nie rośnie dobrze. Aczkolwiek nie powinna też mieć stanowiska bardzo ciemnego. Jeśli monstera ma bardzo ciemno, to zaczyna wypuszczać małe listki. Bo w ogóle z tymi liśćmi monstery jest tak, że początkowo ona wypuszcza takie liście w kształcie serca. To są tak zwane baby leaves, liścienie. Te pierwsze takie listki, one nie mają jeszcze tej formy dorosłej. I dopiero po jakimś czasie, mówi się, że to jest mniej więcej siódmy, ósmy liść, wychodzi powcinany. I tak już tutaj widzicie, że jeden taki liść jest. To jeszcze też nie jest forma dorosła liścia, bo forma dorosła liścia jest o wiele jeszcze mocniej powcinana i ma też dziury tutaj przy nerwie głównym, a jej łodyżka tutaj na górze nad liściem ma taką charakterystyczną falbankę. Więc to też jeszcze nie jest liść dorosły, to też jest jeszcze forma przejściowa, no ale już się trochę podziurawił. I jeżeli zobaczycie, że już wasza monstera wypuszcza liście z dziurami, a potem nagle znowu ma regres i wypuszcza takie bez dziur, to właśnie może oznaczać, że ma trochę za ciemno. I ona też w takim super ciemnym miejscu nie może być, bo wtedy właśnie te liście są małe. Jeśli chodzi o jeszcze inne problemy, jakie możecie mieć z monsterą, to mogą to być wciornastki, ewentualnie przędziorki, ale rzadziej. Największym, jeśli chodzi o szkodniki, tutaj wrogiem monstery są wciornastki, takie małe przecinki czarne bądź białe, które się wolno poruszają i wtedy tak charakterystycznie część blaszki się robi taka pożółkła. Wtedy musicie obejrzeć, czy tam gdzieś tych wciornastków nie ma. No i właściwie tyle. Są to rośliny, które rosną bardzo łatwo, szybko i bezproblemowo, pod warunkiem, że dacie im dobre podłoże, nie będziecie ich przelewać. Właściwie to jest najważniejsze. No i jeszcze dość ważna jest ta podpora, dlatego że jak im nie dacie podpory, to się Wam rozwalą na cały pokój, po prostu, bo są duże i szybko rosną. Ja używam akurat takiego drutu florystycznego, ale równie dobrze może to być jakiś sznurek taki zwykły jutowy, czy jakieś klipsy do przypinania roślin.
Ważne, żebyście nie przypinali zbyt ciasno, dlatego że pędy będą rosnąć, będą się robiły coraz grubsze i żeby się nie okazało, że na którymś etapie zahamowaliście przepływ soków przez łodygi, bo po prostu ten sznurek, czy to, co użyliście, zaczyna się wczepiać w pęd. I po jakimś czasie monstera wytworzy korzenie powietrzne, którymi sama wczepi się w palik, więc te klipsy będziecie mogli odczepić, ale na początku one są właśnie po to, żeby ona szła tak, jak Wy chcecie, a nie tak, jak ona chce, <laughs> żeby była w jakiś sposób przymocowana, ukrzyżowana do tego palika. Co jeszcze o monsterze? Jeżeli macie zwierzaki, no to monstera nie należy do roślin bezpiecznych dla zwierząt, natomiast zwierzęta dość rzadko się nią interesują, bo ma duże liście, koty to raczej wolą takie, wiecie, liście jak z źdźbła trawy, psy raczej też nie podejrzewam, żeby zjadły monsterę, ale no nie jest bezpieczna dla zwierząt, więc trzeba zachować oczywiście rozwagę i obserwować sytuację, aczkolwiek nie jest to też roślina bardzo trująca, że jak zje sobie zwierzak albo małe dziecko również, mały kawałek, no to coś się stanie, na jakichś takich pomniejszych dolegliwościach się skończy, nie jest to śmiertelnie trująca roślina. No i co? Zamocowane, trzyma się. Teraz sobie jeszcze podlejemy. Gdybyście chcieli rozmnożyć monsterę, no to pokazywałam Wam już jeden sposób przez podział. Jeżeli macie więcej niż jedną sadzonkę w doniczce, możecie też w momencie, kiedy ona już wytworzy takie dłuższe łodygi, to możecie po prostu obciąć ją centymetr poniżej miejsca, z którego wychodzi liść. I taki najlepiej to zrobić, ona ma mocne, grube łodygi, więc najlepiej to zrobić ostrym, zdezynfekowanym narzędziem, żeby nie pomiażdżyć tkanek, tylko czysto je przeciąć. I taką obciętą część możecie ukorzenić łatwo w wodzie, najlepiej z dodatkiem węgla, żeby zapobiec namnażaniu się bakterii w wodzie, albo w jakimś perlicie, albo w sfagnum. Monstera łatwo się ukorzenia i szybko zaczyna rosnąć z takiej sadzonki również. I jak zauważyliście, podlałam na koniec podłoże po to, żeby jeszcze to się wszystko ładniej osadziło, żeby żadnych dziur nie było pomiędzy korzeniami. Jeszcze troszeczkę dociskam, ale bardzo delikatnie. Pamiętajcie tylko, żeby nie podlać mocno, to pierwsze podlanie musi być po całej powierzchni, ale bardzo niewielką ilością wody, bo świeża ziemia chłonie jak gąbka i łatwo jest za tym pierwszym razem przelać. Monstery Wam super polecam, bo to są wielkie rośliny, fajnie rosną. Dobrze sobie je gdzieś wyeksponować na jakimś zacnym kwietniku, taboreciku, żeby nam zrobiły taką robotę, <laughs> bo naprawdę rosną pięknie. Na koniec jeszcze przetrę jej liście roztworem olejku NIM. U mnie to jest zawsze Łyżeczka olejku na litr wody, kapka płynu do naczyń, po to, żeby liście pięknie błyszczały, a poza tym ten olejek ma również działanie takie insektobójcze, więc też zabezpiecza przed szkodnikami. Jak czyszczę takie duże liście, to zawsze podkładam dłoń pod liść, żeby go nie porwać. On tutaj już i tak widzicie jest uszkodzony, ale nie przeze mnie, ale no nie chcę zrobić kolejnego uszkodzenia, więc kładę sobie liść na dłoń. No i czyszczę dokładnie. I tak wygląda moja nowa monsterka, przesadzona do dużej doniczki, zapalikowana, wyczyszczona pięknie olejkiem neem. Przy okazji obejrzałam jej liście, system korzeniowy, bo też zawsze to robię po zakupie, jest czysta, nic jej nie dolega. Będzie u mnie stała w pokoju, który jest usytuowany na południe, ale w pewnym oddaleniu od szyb. Także myślę, że będzie miała tam dobrze. Dokładnego miejsca muszę jeszcze jej poszukać, bo też już się zrobiło u mnie gęsto, ale gdzieś na pewno ją wcisnę. No i jak będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzach, to za parę miesięcy zrobimy sobie update, zobaczymy, jak urosła. Do zobaczenia, cześć!